Witam serdecznie wszystkich w piękną sobotę. Co dzisiaj mamy? Rozwiązanie konkursu. Dzisiaj będę mówiła też o magicznych właściwościach tej przepięknej bransoletki lawy. Odpowiem na Wasze pytanka i zrobię horoskop finansowy, biznesowy na nowy tydzień dla wszystkich znaków, żebyście wszyscy tutaj mieli właśnie taki obraz. Bardzo przepiękna wiadomość od pani Ani, ale nim przeczytam, najpierw zobaczmy, kto wygrał konkurs. Przypominam o zasadach konkursu na mojej stronie, także dzisiaj jest aktualny, jak najbardziej przez weekend będzie aktualny, czyli sobota i niedziela, w poniedziałek losujemy. Wystarczy na, na mojej stronie, na mojej stronie głównej, na moim fanpage'u pojawił się, pojawi się mój post reklamowy <laughs> ze sklepikiem i z moimi usługami, żeby wygrać voucher na, na usługi pięćdziesiąt funtów, czyli to jest ponad dwieście złotych. Co wystarczy? Wystarczy udostępnić ten post na swojej stronie z moimi usługami i wpisać się w komentarzu. Posty znajdziecie konkursowe na mojej stronie głównej, na moim fanpage'u Wróżka Anila, więc zapraszam serdecznie. Robię te konkursy, bo bardzo Was lubię, kocham od Was wiadomości. Mnóstwo dzisiaj dobrych wiadomości dostałam. Zaraz za wszystkie podziękuję, za wszystkie Wasze wątpliwości odpowiem. Już patrzymy, przygotowałam Wasze wszystkie losy. Kasieńka Konstanty. Kasieńko, kochanie, Ty wygrałaś, gratuluję. Proszę Ciebie o kontakt w celu właśnie ustalenia, co chcesz. Możesz sobie wybrać rzeczy ze sklepiku, możesz wykorzystać na wróżbę, na pytanka, na seansę reiki, co tylko Ci się żywnie podoba. I tutaj mam wiadomości od Was. Bardzo dobre, <laughs> piękne, żadnej negatywnej, co jest bardzo fajne. Już tutaj piszemy. Pani Ania pisze tak. Pani Kasiu, chciałam tylko podziękować za bransoletkę z lawy. Faktycznie jakbym się uspokoiła. Sól czarownic różana jest absolutnie obłędna. Posmarowałam się balsamem o dość intensywnym zapachu. Nadal czuję zapach soli na skórze. Dokładnie jaką moc ma ta sól? Bardzo proszę. No właśnie, dobrze. Zaczniemy najpierw o lawie. Lawa jest takim cudownym produktem, przepięknym kamieniem, który reguluje naszą gospodarkę taką energetyczną w organizmie.
Ma bardzo takie silne działanie właśnie i magiczne, i ona tak jakby łączy się ze wszystkimi żywiołami. Ma działanie ochronne, pozwala nam właściwie egzystować w każdych warunkach. Lawa działa także bardzo dobrze na przepływ energii, ona reguluje naszą energetykę w całym energe-, w całym organizmie, tak jakby aktywuje też właściwości uzdrawiające w naszym organizmie, więc jest bardzo dobra. Często pozwala nam się połączyć z taką energią tutaj Matki Ziemi, nawiązać ten kontakt, więc piękna jest i jakby zmienia negatywne energie, zamienia je na pozytywne, więc zapraszam serdecznie. Sól czarownic, właśnie ją włożę tutaj sobie. Sól czarownic, na co jest? Na co jest sól czarownic? Sól czarownic, tak jak już wiele razy mówiłam, służy do oczyszczania. Jest przepiękna, jest specjalnie robiona, ma bardzo piękny zapach, jest z płatkami róży, też mam różne zapachy. Jest specjalnie energetyzowana jeszcze przez energię reiki po to, żeby i rytuały magiczne po to, żeby służyła. Możecie ją dodać do kąpieli, możecie ją dodać też do, możecie też ją dodać na przykład jeżeli oczyszczacie, miseczkę soli postawić przez dwadzieścia cztery godziny, żeby ona wchłonęła te negatywne energie i żeby tutaj po prostu wszelkiego rodzaju negatywne rzeczy odeszły. I wtedy wyrzucamy. Można też to, tej soli użyć do peelingu, tak delikatnie, właśnie przy oczyszczaniu, przy prysznicu, wziąć garść soli i mm, tutaj użyć do peelingu. Zapraszam serdecznie. I dziękuję Pani Aneczce za wiadomość. I zaraz czytam Wasze następne wiadomości od Was. Ja też kocham Panią Mariolę. Pani Mariola pisze, kocham Ciebie. <laughs> Serdecznie dziękuję za horoskop. Kocham robić horoskopy. Zapraszam Was serdecznie. Horoskop na dwanaście miesięcy, tylko dziesięć funtów. Trzeba troszeczkę poczekać w filmiku, ale warto. Dobrze, co my tutaj mamy? Jakie piękna wiadomość przyszła tutaj wieczorkiem. Pani Natalia pisze. Naprawdę jestem pod wrażeniem, że tak się wyrażę, Pani umysłu. Korzystałam z usług kilku wróżek i prawdziwie wszystko się zgadza z tym, co Pani napisała, ale nikt tak precyzyjnie nie opisał tej relacji jak Pani. Myślałam, że jak się pogubiłam i to przedstawiłam, ale Pani stwierdziła mnie w tym, że to on jest trudnym człowiekiem. Zapraszam na filmiki, na analizy związku, to jest właśnie analiza związku i tak dalej, i tak dalej. Dziękuję serdecznie Pani Natalio.
Tutaj dziękuję serdecznie. Dziękuję za dodanie mi energii do tego, czego jestem czegoś warta. No ależ oczywiście każdy człowiek. Dzwonią czasami do mnie osoby i w pewien sposób żyją w takich toksycznych związkach. A po co? A po co? Przecież dużo jest fajnych mężczyzn na świecie. Tą energię wysyłamy, przyciągamy kogoś, kto jest tutaj bardzo ważny dla nas, kogoś, kto nas całkowicie kocha, kto całkowicie jest tutaj przy nas. To jest bardzo ważne. Dobrze, patrzymy sobie w takim razie tutaj na, na znaki. Już patrzymy i patrzymy, jak będzie Was wyglądał tydzień finansowo-biznesowy dla baranka. Spójrzmy sobie. Barany będą miały jakieś trudności, będą przechodziły przez trudności, ale zaraz spójrzmy sobie, co tarot nam powie, jak będzie wyglądała sytuacja finansowa dla barana. Oczywiście w skrócie, to jest tylko jedną kartę tutaj wyciągam. Trzeba będzie siedzieć cierpliwie i czekać na pewne rzeczy, jeżeli chodzi o to, ale no już dobrze, wezmę drugą kartę. Tutaj pewne rzeczy, one wyjdą spokojnie, taką wypracowaną pracą. Trzeba spokoju i, i tutaj cierpliwości. I przesłanie anielskie dla barana. Już patrzymy, co nam te kochane anioły mówią. Nauka, działanie, praca, dobra energia, to jest bardzo ważne. Spójrzmy sobie na byczki, co tutaj byczki w finansach i w biznesie. Będą miały przeszkody do pokonania, ale co to jest dla byków? Już patrzymy, co nam tutaj wychodzi w finansach i biznesie na nowy tydzień dla byczków. Uwaga! Uwaga, trzeba na coś zwrócić uwagę. Coś nowego się może pojawić, ale trzeba troszeczkę spokojnie poczekać i popracować z energią. Przepiękna karta kapłanki pomiędzy dwoma filarami, na dole księżyc, piękna księga, czyli praca z energią, drogie byki. Przesłanie dla Was anielskie na nowy tydzień. Odetnij negatywne energie. Spójrzmy sobie na bliźniaczki. Bliźniaczki są w karcie radości, działania tutaj, więc te finanse też będą bardzo dobre. Już patrzymy, jak tutaj wyglądają finanse dla bliźniaków. Spokój, dobra energia, mnóstwo pracy i rozwoju. Jeżeli prowadzicie biznesy bliźniaki, to klienci wrócą, przyjdą, pojawią się nowe pomysły. I dla Was karta przepiękna anielska, no proszę, Archanioł Michał, silna energia ochrony, odcięcia, działania, dobrych rzeczy. Spójrzmy sobie raczki.
Co mamy tutaj? Raczki przejdą przez jakieś problemy. Będzie tutaj taka karta losu, działania. I już patrzymy. Raczki. Raczki, macie tutaj pełne jakby zwycięstwo, jeżeli chodzi o tutaj o wasze takie wysiłki. Niesamowitą pracę też z energią. Raki są bardzo takie mediumiczne też. Tutaj macie niesamowitą moc i te pieniądze przyjdą. Coś fajnego się pojawi dla Was, więc tutaj nie ma się co bać. No i proszę, słuchaj swojej intuicji, a masz bardzo ważną. Lwy. Już patrzymy, jak tutaj, op, Mirunka spadła, jak tutaj będzie z lwami. Runa Uruz, siły, działania. Już patrzymy. Już patrzymy. Poprzez pracę, tutaj trzeba będzie wykonać dużo pracy. Mamy radość i coś fajnego, nowego tutaj będzie. Pojawią się nowe perspektywy tutaj na przyszłość w sensie pozytywnym bardzo dla tych lwiątek. I spójrzmy sobie, mamy, no proszę, kartę miłości, kartę działania, dobrego związku, jeżeli chodzi o takie rzeczy. Spójrzmy sobie, co panny tutaj. Panny, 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 panny tutaj mają niesamowitą energię natchnienia. Coś nowego przyjdzie do Was, kochane panny. W tamtym tygodniu ten horoskop był dla Was mało taki przyjemny, ale zobaczymy, może w finansach i w biznesie dla panien będzie wszystko w porządku. Ależ panny oczywiście. <laughs> Mnóstwo pracy, działania energetycznego, przepiękna karta tutaj pracy też z energią, pracy takiej twórczej. Pojawiają się nowe perspektywy, ale uwierz w siebie. Uwierz w siebie, bo nie wierzysz w siebie, stawiasz sobie blokady, bo wymagasz od siebie czasami za dużo, a energia płynie. Wykorzystaj tą energię. Spójrzmy sobie, co mówią tutaj karty. Proszę bardzo. Karta splotu słonecznego, karta splotu słonecznego, przepiękna energia, cudowna energia, pieniądze, działanie i oczyszczamy sobie też splocik słoneczny. Wagi, moc, działanie. Waga zawsze jest bardzo pracowita, ma mnóstwo pomysłów i te pieniądze wagi się trzymają, bo waga się nigdy nie martwi o pieniądze. A jeżeli ktoś ma pieniądze, to zapraszam na kurs uzdrawiania wahadłem. Powiem, jak poprawić swoją sytuację też finansową, bo mamy takie możliwości uzdrawiania właśnie wahadłem. Już patrzymy sobie wagi.
No i nie mówiłam. Sięgamy nie tylko do mocy wewnętrznej, do swoich pomysłów, do działania, praca, ale zaczynają się nowe perspektywy, coś nowego. To może być związane z nową pracą, z nowym biznesem, z czymś, co jest bardzo ważne i pieniądze przychodzą. Następuje taki wzrost finansowy, nieznaczny, ale następuje. I karta anielska dla cudownej wagi. Ochroń siebie. Pomyśl o ochronie. Pomyśl o ochronie. Spójrzmy sobie dalej. Skorpioniki. No oczywiście, <laughs> muszę dla siebie dobre karty wybrać. Jesteśmy w runie Raido, czyli pomysły, działania. Pomimo że maj i czerwiec nigdy nie był taki super dla skorpionów, ale tą energią zawsze, pracą nad energią zawsze pomagamy. Raido oznacza ruch, działanie w biznesie, dobre wiadomości. Spójrzmy sobie, jak w tygodniu będzie wyglądała energia tutaj właśnie biznesu i pieniędzy. No i nie mówiłam. Moc, działanie, przepiękna karta spokoju, stabilności. Mnóstwo pomysłów, rozwój, mnóstwo pracy. Nie tylko takiej artystycznej z energią, ale takiego wypracowania. Nie ma co się bać. <laughs> Macie szczęście, że jestem skorpionem, bo to jest właśnie i tutaj, no proszę, karta mediumship, czyli nie tylko masz niesamowitą zdolność połączenia się z energiami wyższymi, osobami, od, od, które odchodzą i masz niesamowitą zdolność właśnie łączenia się z tą energią. No a pieniądze to energia, to też. Chociaż ostatnio, mm, ostatnio właśnie miałam jedną panią na sesję y, takiego łączenia się z osobą, która odeszła, bo to też to bardzo lubię, ale nie udało się połączyć. Tej energii jest bardzo nisko, bo jak wiecie, lubię sprawdzić, a też mnie kontaktowała dzisiaj jedna osoba, ale ja nie przyjmuję osób samobójców, nie przyjmuję, bo jest to ciężka energia, potem się muszę dużo potem oczyszczać, ja to czuję, bo nie jest to miłe w takim sensie, nie są to miłe energie i tam, gdzie są te osoby, to też nie są miłe energie. Więc wybaczcie, czasami muszę odmówić strzelce. Strzelce runa Algis, runa ochrony, runa działania. I spójrzmy sobie, co tutaj strzelce. Strzelce to zawsze tak idą jak strzelce do przodu. Już patrzymy. Będzie dobrze. Tutaj jest karta spokoju, stabilności.
Jakieś pieniądze, te pieniądze mogą być zwrócone, mogą być tutaj też jakieś nowe pomysły, coś fajnego, nowego. I proszę pracować z energią, strzelce. Pracujcie z energią, energią też żywiołów. Przepiękna karta, bardzo mediumiczna. Działajcie w sensie pozytywnym i tą energię przywołujcie do siebie. Spójrzmy sobie, co my tutaj mamy. Kartę rodziców, czyli czuwa je nad, nad wami góra całkowicie. Patrzymy sobie koziorożce. Koziorożce będą w runce rajdo, pójście do przodu, działanie, dobra energia. Spójrzmy sobie, co tutaj nam wyjdzie w biznesie i w finansach, jeżeli prowadzicie takie rzeczy. Zatrzymanie. Nie siedźcie, nie myślcie, tylko działajcie. Trzeba wypracować pewne rzeczy, czyli to jest takie zadowolenie z pracy i karta czegoś nowego. Nie blokujcie siebie, nie denerwujcie się, koziorożce są bardzo nerwowe. I spójrzmy, jaka będzie nam tutaj karta emocjonalności. Karta emocjonalności, karta tutaj spokoju. I patrzymy, co mamy tutaj dla wodniczka. Całkiem fajne przymierzenie. Mogą być nowe kontakty, nowe możliwości, nowe pomysły. Wodniki są bardzo praktyczne. Wodniki są bardzo praktyczne, bardzo analityczne i tutaj zawsze coś wymyślą. Przyjdzie do Was ktoś z pomysłem. Tutaj te finanse mogą być takie spokojne, uporządkowane. Będzie nieznaczny wpływ pieniędzy i taka energia spokoju, więc tutaj korzystajcie. I karta anielska. Zaraz będą odpowiedzi na Wasze pytanka. No właśnie, jesteś taką istotą, która przyszła tutaj na świat po to, żeby szerzyć spokój, dobrą energię, światło. Wykorzystaj to. I rybki. Już patrzymy dla rybek. Przejście przez problemy. Tutaj, kochane ryby. Spójrzmy sobie, jaki będzie tydzień w biznesie. W biznesie i karty papierów świata, komunikacja z, przez internet głównie. No i tutaj sporo wydatków. Uwaga na wydatki, ale ryby są znakami mediumicznymi, więc te pieniądze zawsze do Was przyjdą. Nie będzie tak źle. I karta, jesteście aniołami naziemskimi. Dużo pomagacie, dużo działacie. Już patrzymy sobie na pytanka. Yy, o, tutaj pani Ewunia pisze, dziękuję, dziękuję za prezent. Nie spodziewałam się, miłe zaskoczenie, wisiorki są śliczne. No, zawsze daję klientom prezent. Kocham, kocham, kocham. Dobrze, i teraz pani Aneczka. Czy moi rodzice wyjdą z problemów finansowych? Już patrzymy, jakie runki tutaj są energetyczne przy tym. Runa mana współpracy. Tutaj musi ktoś im pomóc, ale już patrzymy, jak tutaj się ułoży sytuacja na finanse.
Wyjdą. Karty pokazują tutaj, karty pokazują tutaj spokój, dobra energia, tutaj czekanie, wypracowanie pewnych rzeczy. Tutaj jeszcze może coś przyjść, tak widzę, ale już znajdują się rozwiązania. Powoli, ale wyjdą. No i oczywiście dla Aneczki, bo ty myślisz o innych ludziach, patrzymy, jaka jest dla ciebie, kochanie. No proszę, poproś anioła o pomoc, nawet w tych sytuacjach finansowych. Proponuję kupić rodzicom żabę. Żaba na finanse, przyciąga finanse. Turmalin proponuję, ale też rytuały, anioły. Właśnie proś anioły, między innymi też o to i znajdą się rozwiązania, kochana. Już patrzymy, co my tutaj mamy. O, tutaj. I to wszystko. Zapraszam Was serdecznie na konkurs. Pozdrawiam i ściskam.